Take care of your health. Gdy zawiodą wszelkie konwencjonalne metody leczenia, udaj się po pomoc do mistrza bioenergoterapii Ireneusza Stobieckiego.
Ja chciałam po prostu podziękować panu Ireneuszowi Stobieckiemu za pomoc, którą mi udzielił. Byłam w bardzo ciężkim stanie, chorowałam na nowotwora złośliwego. Lekarze mi dawali przez 3 miesiące życia tylko, a jednak stało się inaczej. Bardzo mi pomógł.
Ireneusz Stobiecki pomógł setkom chorych, pomoże i tobie.
Pan Ireneusz pomógł nie tylko setkom, ale tysiącom chorych w Polsce i w USA. Pomoże i Tobie. Informacje dotyczące aktualnych miejsc przyjęć znajdują się na stronie www.ireneuszstobiecki.com. Zapraszamy!